Dzień dobry wszystkim. Tak się witam, nie wiem kiedy wrzucę, <laughs> ale dzień dobry wszystkim. To, co tutaj jest na stole, to jest żabki. Zobaczymy, co ja tutaj znajdę i czy cokolwiek w ogóle znajdę. Także tak, jest trzydzieści pięć złotych i zobaczymy. Paradiso z Drap Party, bo ostatnio coś jakoś nie brałam jej. Super linie, czas na premię, szczęśliwe linie, super siódemka. Także kochani, zaczynam od super siódemki i szukam siódemek. Numer zdrapki jest pięćdziesiąty siódmy, bo później to wiadomo, że jest jeszcze dużo do zrobienia zawsze. Szukam, szukam, szukam. No już myślałam, że siedem, ale nie. Czy mi się jeszcze kiedyś trafi taki szczęśliwy mm, traf z siódemkami, nie wiadomo. Trzeba próbować. Piętnastka, szczęśliwa linia. Szukam truskawki, koniec truskaweczka. Jest. I teraz mam księżyc. No to tak, tutaj są księżyce. I na dole jest jeszcze jeden. Kolejne, co mam? Pomarańcze. Jest jakaś pomarańczka? No nie ma, nie ma. Dobra, no to teraz jest gwiazdka. Od razu wydrapię. Nawet jest obok diamentu. I tutaj też mam koronę. Jest korona. Diamentów jest nawet sporo, z tego co widzę. Sztabka z... I tu jest śliwka. Jest jakaś śliweczka, ale śliwki brak. Dobra, teraz dali ananas. No to ananasy są. Garniec ze złotem. Garnca brak. Teraz mam dzwonek. No i dzwonka też brak. Nieładnie. Banany. Jeden. Wisienki. No to są tu. Tu już więcej nie ma. Teraz mam kraba. Zobaczcie, jak to się odkrywa po jednym symbolu. A był garniec. No, yy, po jednym symbolu w każdej linii. Krab. No teraz już mam dwa. I tutaj są trzy. Teraz jest trefl.
Winogronko dali czy nie dali? Nie, nie ma. Kwiatuszek był. No, zobaczymy, czy będzie słonik. Jeden kwiatek. Teraz mam cytrynkę. Jest. Tu podkowa. Jedną widziałam. Jest. Teraz co? Dali mi słonika. No to będzie linia. Tak o tego słonika prosiłam, że dostałam go. Jest linia, nie jest zdrapka pusta. Serduszko wysyłam do Was, kochani, jak zawsze. I w zdrapce też są. Są serduszka. Biedronka. No to jest. I ostatni symbol. Tęcza. Mówiłam, nie dorzucą nic. Ale dobra, jest linia. Sprawdzam, co mi tu dali. Oczywiście, że trzy złote. No ale jest trzy złote. Wymienię na kolejną. Kontrolne D. Teraz czas na premię. Dwunasty numer. Nie zmniejszam, bo za chwilę będę super linię drapała. Szukam tego klipsa i szukam cyfry, która się będzie z wygrywającą zgadzała. dwadzieścia trzy, jedenaście, siedemnaście i trzydzieści trzy. No to teraz zobaczmy. Oj kurczę, a już pojechałam na pięć tych. siedem nie moje, trójka też nie, dwadzieścia pięć ciut za wysoko, trzydzieści pięć też i dwa nie ma. Zobaczmy tu. trzydzieści jeden, dwadzieścia jeden, szesnaście i na koniec dwadzieścia sześć. Dobra, nie ma nic w tej zdrapce. Także razem z siódemką do pustych. I teraz super linię z numerem czterdziestym ósmym. Na razie przynajmniej fajnie widać. I zaczynam od roweru. I w zdrapce też są. Teraz mam lody. Leżak, kości, tu jeszcze był rower oczywiście. Mm. No ale lodów nie dali. Są kości. Dobrze. Tu są. Leżak. Tu jeszcze są. I na dole też mam. Ok. Dalej księżyc. Jeden jest. I jeszcze jeden. Ok, teraz następna jest tęcza. Ale tęczy brak. Ptaszek.
Jest. Kolejny symbol to klapki. No to klapki widziałam. Są. Tutaj jeszcze są. Na dole też. No, żeby tak się każdy symbol odkrywał. Zaraz tutaj mi porobią. Słoneczko. Na dole już nie ma. Co dalej? Moneta. Jest, jest. Tu już nie ma monet. Teraz dali mi gwiazdkę. Na razie jakoś to idzie. Jedna jest. Kwiatuszek. No to mam. Czy jeszcze jakiś będzie? Nie. Następny symbol Biedronka. Jest w pierwszej. Tutaj też jest. I na samym dole. Parasol. Mam. Jeden, ale jest. Teraz jest leżak. Czy dadzą dzwonek? Kolejny. Leżaków tu kilka było. Tyle. Następna jest korona, której nie ma. Serduszko. Mam. Podkowa. No to tu już od dołu wydrapię. Podkowa. Więcej nie ma. Rolki są. Zobaczymy do samego końca. Okulary. Tak jak widzę, wiatrak jest rzucony właśnie wszędzie. Tu dali słonika. Tu jest słonik. Jeden. Teraz co? Sakwa. Sakwy nie ma. I na koniec krab. Mówiłam, wiatrak, piłka, wszystko blokuje i balony. Krab. I jest linia na końcu. Z krabem jest jedna linia. Zobaczmy, co mi dali. pięć złotych zwrotu na kolejną zdrapkę. Na kolejne poszukiwania wygranych będzie. To teraz sobie weźmiemy. Pierwszą wzięłam z paczki. Zdrap party i szukam tej imprezowej czapeczki. Zobaczymy, co ja tu znajdę w tej jedynce. A mam szminkę, jabłko, sweter, Torba. Dalej winogron, awokado, perfumy, muszka, but, kości, perła, naszyjnik, serduszko, prezent, okulary, pierścionek, kapelusz, nie takiego potrzebuję, tofi, róża i ostatni symbol wiśnie, czyli pierwsza była pusta z paczki. I jeszcze mi zostało paradiso, dziewiętnastkę wzięłam tym razem. I trzymajcie kciuki za linię, o to Was zawsze proszę. Łódź. No to tak, tu jest łódeczka. Tutaj pływają aż dwie, jak zawsze na dole. Ja nawet trzy widzę. Dobra, mamy. Teraz tak, łyczek kawki. I drapiemy napój. Jeszcze jeden. Ten skos oczywiście. Chmurka. Jest. Nie ma więcej. Teraz co? Deska. Jest. Jedna. Teraz mam kostkę. Kostki są. I na dole jeszcze jedna. Może troszeczkę zmniejszę. O, bo tak to muszę szurać wam tą zdrapką. Mm, wiadro. Tu już są większe te symbole, to, to nie tak jak w superliniach. Wiadro jest. Dobra. Teraz mam piłkę. Jest. Na dole już nie ma piłki. Teraz wodolot. Są dwa wodoloty tutaj obok siebie. Więcej już nie ma. Mhm. Teraz jest flaming. Tu też jest. Na dole nie ma. Torba. A jest. Ok. Słońce. Tak wygląda na razie. Tęcza.
Tyle. Rybka. Tu są dwie. Obok siebie. Mhm. Teraz co mi dali? Serduszko mi dali. Serduszka są na dole. Wszystko tutaj jest na dole. Ok. Zobaczymy, czy będzie krab i motyl. Dobra, drapię po kolei. Liść. Jeden był. Mewa. Tu siedzi jedna. Ale jeszcze sprawdzę, czy gdzieś nie pominęłam. Nie. Kotwica. Tu i tu. Tu w ogóle w tej linii nic nie odkryte. Nie ma więcej kotwic. Teraz mamy kompas. To jest. I też jeden. Ostatnie dwa symbole. Rozgwiazda. Tu były dwie. No czekam na tego kraba, ale się widocznie nie doczekam z tego, co widzę, co tu się układa. Jest rozgwiazda i ostatnie okulary. Pewnie, że się nie doczekam na niego. Ok, nie ma więcej okularów. Żadna linia się nie ułożyła. Jakby rzucili shorty, to tu by się coś troszkę yy, zadziało, nie? <laughs> Na sto złotych na dole. No ale nie. Nie tym razem. Tu pewnie będą N, X i P. Czyli słuchajcie, tylko dwie zdrapki się spisały na tym miksie. Szczęśliwe linie dały mi trzy złote i pięć złotych dały mi super linię. Dobrze, że chociaż to osiem złotych odzyskałam. To będzie na jakieś dwie kolejne zdrapeczki. A może wezmę za to osiem słoni pod rząd po kolei. Jeszcze zobaczę. I sobie podrapię osiem słoników, który tam z nich coś mi y, da, a może będzie osiem pod rząd pustych, też nie wiadomo. Kochani, ściskam Was, trzymam za Was mocno kciuki, żebyście wygrywali jak największe kwoty tego y, lotka. No i co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Buziaczki, kochani. Pa! Do zobaczenia. Pa!